Witam serdecznie, moim gościem Mateusz Łagosz, Bruk-Ogród Nowak.
Witam jeszcze raz.
E, Mateusz, jakże zmęczony, no ale nie ma się co dziwić dzisiaj. E, potężny zespół przed wami, Tylicki i tak naprawdę bez zmiany przegrywacie cztery do dwóch, ale chylę, chylę czoła za tą postawę dzisiejszą, gratulacje.
Wielkie dzięki, no <laughs> akurat powiem szczerze, braki, braki kadrowe e, dzisiaj potworne, tak jak wspomniałem wcześniej. E, ciężko gra się z taką drużyną, która jest no, no jednak topową drużyną Ekstraklasy. E, no i te puchary jednak e, często gęsto wygrywa. E, nie wiem, może chłopaki troszeczkę zagrali dzisiaj e, treningowo z nami, ale widać było, że też no, starali się, nie wchodziło. Szczęście nasze, ich pech. E, a my, tak jak mówię, no, no staraliśmy się postawić e, mimo braku zmiany. Wynik, można powiedzieć, że gdyby nam coś jeszcze weszło, mogło być to na remis, natomiast no i tak cztery dwa wynik, myślę, że zadowalający nas i drugą drużynę też.
E, moje ulubione pytanie dzisiaj podczas dzisiejszych wywiadów. E, wiadomo, Ekstraklasa między sobą ma dość zacięte spotkania. E, druga liga, na ile wartość takich meczów, e, gdzie w drugiej lidze nie macie możliwości rywalizowania z tymi, powiedzmy, topowymi zespołami z Ekstraklasy, na ile wartość takich spotkań jak dzisiaj jest dodatnia w takim właśnie spotkaniu pucharowym?
<laughs> Nie kłamiąc, to jest in plus tylko dla nas, bo, bo jednak możemy zagrać troszeczkę defensywnie, pograć, spróbować pograć z kontry. E, przeciwnik, tak jak mówiłem, topowy, e, daje to duże pole treningowe dla nas, doświadczenie, także no, jak najbardziej puchary dla mnie na plus.
Środa, kolejny pojedynek. Czy Bruk Ogród będzie miał chociażby jedną, dwie zmiany, czy dalej będziecie musieli się troszkę bądź co bądź męczyć, bo biegać czterdzieści minut bez zmiany to naprawdę jest wielkie, wielkie wyrzeczenie.
<laughs> Mam nadzieję, że, że, że akurat skład dopiszę z tego, co, co wiem, już, już Jasiek wraca, Bochen wraca, także będziemy mieć przynajmniej e, jakichś zmienników, no i, i chłopaków z doświadczeniem. E, myślę, że, że tamten mecz będzie dla nas już takim być albo nie być w tych pucharach, trzeba będzie się postawić i go wygrać.
Tego życzę. Dziękuję za wywiad.
Również dzięki.